No dobrze, moi drodzy, z tej strony arcymistrz Marcin Krzyżanowski, kolejna partia, znowu białe, coś pięknego. Dobra, było E4 już tyle razy, może D4. Zobaczcie, 2500 ostatnio przebiłem. Gramy tutaj z gościem z Chile, Alexis Sanchez. Kiedyś mój jeden z ulubionych piłkarzy, jak grał w Barcelonie szczególnie. No dobra, ujujuj, takie rzeczy mnie tutaj od razu Budapeszt. Sprawdźmy to. Ja tutaj, kurczę, nie pamiętam, była taka jedna fajna linia. Jak to szło, że jakoś tu się tak ostro jechało na typeczka, co? Może E4? Jakieś F4? Jak to kurczę szło? Czy F4 teraz? Czy koń C3 najpierw? Czekajcie, bo to naprawdę był jakiś killer wtedy mocny. Dobra, zagrajmy to F4 na razie. I po skoczku G6, no, coś mi się kojarzy jakieś H4, ale no naprawdę... Dobra, zagrajmy to, co? <laughs> Wygląda, jakby coś tutaj mnie, wiecie, dopadło. Jakbym jakieś miał lekkie opętanie pionowe. No ale dobra, każdy gra jak potrafi, wiecie, o co chodzi. Dobra, zagrajmy tak, chociaż tego ruchu akurat nie jestem pewien. Nie wiem, czy tam nie trzeba było się zasłonić może gońcem. No ale dobra, nie? No idea jest oczywiście taka, że chcę go zajechać, a po zbiciu hetman H5 ładujemy się tutaj ostro, poświęcamy piony, gramy aktywnie. Czy życie tutaj nie może być prostsze, kiedy atak rywala po 7 ruchach? Tym bardziej, że przecież ja mam no tutaj sympatyczną pozycję, nie? Dużo przestrzeni, ale ja może nie będę takich tutaj odważnych tez prowadził, bo ostatnio podwaliłem hetmana. Jeśli tego nie widziałeś, to sprawdź to koniecznie. No dobra, no dobra. I teraz mam pewien dylemacik, żeby wręczyć mu mandacik. Dobra, i co ja tutaj mam zrobić? No najpierw chyba goniec D3, nie ma co tutaj kombinować, szczerze mówiąc. Czy co? Czy może jakoś inaczej mogę obronić tego gościa? No hetman F3 nie, bo mi zbije. Goniec D3, mam pewne obawy, że wtedy skoczek H4 tutaj grozi. Tutaj grozi, ale dobra, zagrajmy to. Zagrajmy to. Postawmy i tak na inicjatywę. Tego pionka to przecież ja się tak średnio boję. Nawet jak zagram jakąś może taką opcję, w długą roszadę pójdę, też wydaje mi się, że to będzie całkiem sympatyczna pozycja. Dobra, no bo taki ruch to tu mi zagra. Jeszcze tak się zastanawiam, na ile to jest straszne, że jakbym zagrał tu skoczek G2, król F2.
I czy ten skoczek wyjdzie stąd? Czy ten skoczek wyjdzie stąd, co? Kurczę, nie wiem, no. Nie wiem, kurczę, czy on wyjdzie, ten skoczek. Dobra, może spróbujmy, może spróbujmy. Do odważnych świat należy. Jak zbije, to jak król F2. A jak się wycofa, no to wtedy zagram jakiś naturalny ruch. Nie wiem, czy od skoczka F3 zacznę, czy najpierw goniec D2 już w końcu tutaj się zagramy. To jeszcze jest taka rozkminka na chwilę obecną. No dobra, będziemy tak grać tutaj dosyć aktywnie. Muszę to później sprawdzić. W ogóle dajcie znać, czy oglądalibyście jakieś takie może filmiki debiutowe pod tym kątem. Ja może to jakoś przeanalizuję i nagle byśmy tutaj, nie wiem, obalili, dajmy na to takiego Budapeszta, tak? Wy tam, jeśli byście chcieli, to nie wiem, lajkujcie to wideo, jeśli będzie naprawdę jakoś dużo tych głosów na tak, to ja też mogę takie coś podrzucić. Przy okazji sam bym się tutaj nauczył, bo wiem, że jest taka idea, tylko ja widzicie, tak parę rzeczy pamiętam, a nie wszystko tak mam obcykane ruch w ruch, więc byśmy się nauczyli wszyscy razem. Dobra, i teraz goniec D2 czy tak? No może najpierw skoczka wyprowadzę, chociaż mam właśnie obawy, albo obawy to nie, no to jest luzik pozycja, to jest luzik pozycja. No zobaczcie, że mam tych temp jeszcze w zanadrzu całkiem sporo. Ja bym chciał tu zagrać, tylko goniec D2 i tak jest bez jakby sensu wielkiego. Dobra, ale tutaj znowu coś podstawiłem, tak? Znowu coś podstawiłem, że on mi tutaj robi podwójne uderzenie. Ale czy to jest podstawka rzeczywiście? Czy to jest rzeczywiście podstawka? Jakoś nie sądzę, nie? Jakoś tak mi się nie wydaje. Ale wiecie, co ja bym zagrał? Trochę pod kontencik. Zagrałbym jakiś ruch pod content, tutaj szczerze mówiąc. Dobra, zagrajmy tak. Zagrajmy tak. Żeby obronić tu, jak mi zbije. Dobra, jak tak, to wezmę. On zbije tu. Ja mu to zbiję, oczywiście. I teraz wydawało mi się, że mogę zagrać jakiś ruch. Czekajcie. Jakiś tutaj mądry ruch. Wieża H4 to on mi zagra gdzieś tutaj. E5 to już będzie za dużo. Skoczek G5 jeszcze jest bez groźby, ale jakbym na przykład wieżę przyprowadził najpierw.
Jakbym wieżę przyprowadził, co on wtedy zrobił? Powiedzmy, dojdzie hetmanem, skoczek G5. No dobra, może zagrajmy tak. Może zagrajmy tak. Ok, D6, po tym goniec G4, ale mam jeszcze taki ruch. Mam jeszcze taki ruch. I na hetman H6. Hetman H6, jeszcze tu są jakieś opcje. Dobra, zagrajmy tak, co? Zagrajmy sobie tak. Wieża H4. No gram na pewno niepoprawne szachy. Jakiś taki tal w mojej skórze, ale to wątpię, że tak wolno grać, ale wiecie, to jest internet, tu się żyje, tu się gra toczy. Przynajmniej dla was tutaj coś ciekawego. Ja też, no na razie nie będę ściemniał. Bawię się znakomicie. Jeśli hetman H6, to właśnie planuję może coś takiego, tylko co, C6? Ok, on zagrał tak. Czyli chce mi zbić pionka. Chce mi zbić pionka, ale co na przykład, kolego, na taki ruch przygotowałeś? Skoczek G5, a to G6 po prostu, tak? To po prostu G6, a jakbym zaczął od skoczek... I co, naprawdę tutaj nic nie ma? Kurczę, to by było trochę smutne, szczerze mówiąc. To by było trochę smutne, żeby tu nic nie było w tej pozycji. Nie o takie szachy nam chodzi, wiecie. No ale z drugiej strony, jak tak przeginam, to też nie można się tutaj niczego innego spodziewać. No dobra, ale zagramy chyba tak, mimo wszystko. Zagramy chyba mimo wszystko tak. I po tym ruchu mam znowu rozkminkę pewną. Czekajcie, hetman F3. Najpierw sprawdźmy, czy tam w ogóle coś jest. To już będzie za dużo. Mogę zagrać tak i chyba muszę nawet tak zagrać. No dobra, zagrajmy tak, nie ma wyjścia chyba. Jakiś skoczek F7 chcę zagrać, albo coś w tym stylu. Lub nie wiem, hetman, no coś tu chcę zrobić. <laughs> Coś tu chcę zrobić, może też zbić. A tylko on pewnie może tak zagrać. Jakiś goniec G4 albo goniec G4 od razu. Goniec G4 od razu pewnie mnie kończy tutaj niestety. Dobra, bo to jest jeszcze może jest szansa dla mnie, że zagram tu. Że zagram tu i powieża G4. Król tu. Ale poza co? No to jest na pewno przegrana ta pozycja. Dobra, ja nie mogę na pewno mu dać uciec królowi tutaj. To jest jedyne, co ja wiem o tym. Wieża F3, goniec G4, bicie, bicie, to będzie przegrana. Dobra, zbijmy tu. Zbijmy tu. Na goniec G4, no to po prostu zawijkę robimy stąd. Zawijkę robimy stąd po prostu.
Goniec G4, król D2, hetman G2, król C1 powiedzmy. No dobra, coś tam się dzieje. O kurczę, skoczek E5 zagrał. Wisi mi tutaj. Sprytny ruch to jest. Dobra, i teraz jest tutaj ciekawy moment, czekajcie, ale zaraz, na takie coś to ja mogę to po prostu chyba zbić. A, tylko na zbicie to już on mi odbije pionkiem, wow. Sprytnie zagrał koleżka. Koleżka tu sprytnie zagrał, nie ma co ściemniać. Dobra, ale ja muszę chyba to bić, co? Ja chyba to muszę, szczerze mówiąc, bić. Bo tu żadnych nie ma. Dobra, zbijmy to. I DE jak mi zagra, to jest tutaj GG, ale niestety dla mnie. <clears throat> Tak, DM nie kończy, no. DM nie kończy niestety. Bo teraz już goniec G4 na pewno mi tutaj zagra. Koleżka. I przesadziłem, patrzcie, z jakim zostałem gońcem beznadziejnym. Kurczę, goniec G4 wchodzi i tutaj jest kasowanko, no. Szkoda, szkoda. Ale jakby to coś jeszcze spróbować zrobić w tej pozycji, żeby chociaż na remis uciec. <clears throat> Bo tak nie zdążę. Bo on po prostu zagra tak i długa. Goniec G4 to jest w ogóle groźba. Goniec G4 to jest w ogóle groźba, niestety. Wieża F3 to goniec G4. Chciałbym wymienić coś, ale też nie mam jak. Przegrana, no szkoda, szkoda. Szkoda, szkoda. Hetman G7 też nic mi nie daje. Hetman G7, bicie, bicie. C5 też nie mam nic. Jak to śpiewał Mrozu, nie mamy nic tutaj w tej pozycji. Kurczę, co zrobić? Co zrobić, moi drodzy? Hetman G7. No nie mam pojęcia. Naprawdę chciałbym tu zagrać jakiś ruch, ale nie mam pojęcia, co mam zrobić. <clears throat> No dobra, czekajcie. Jeszcze może tutaj... Jeszcze Polska nie zginęła. Ale jak tu w ogóle uciekać nawet z tego? To jest też kłopotliwe. Bo co, goniec C2, tu, nawet nie mam jak, tu, tu. To mi tu zbije. Królem może po prostu zawinąć się. To też tak wygląda mizernie.
Jakiś kurczę, chociaż ostatni ruch ostatniej szansy by się tu przydał. Tu nawet czegoś takiego nie ma. Przegrana, niestety. Niestety przegrana. Nie ma co tutaj w ogóle nawet. Nawet pułapki żadnej nie ma, kurczę. Nawet pułapki, kurczę, nie ma w tej pozycji żadnej. Przynajmniej ja nie widzę. Szkoda, kurczę, tutaj może tak. Może tak zagram. Dobra, może tak zagram. No nie widzę nic innego, że na goniec G4 jakiś taki ruch. Natomiast po wszystkim innym, nie? Typu właśnie jakiś goniec E6. Wiecie, tam długa wchodzi, jest koniec. Długa wchodzi, jest koniec. Jedyne co ja tu mógłbym liczyć, że jakoś hetmany wymienię, ale to jest w ogóle niemożliwe. No mogę, nie wiem, cofnąć wieżą i hetman E3 zagrać, ale on goniec E6 teraz ma bardzo silny ruch. Goniec E6 ma bardzo silny ruch. No ale dobra, gramy, no. Gramy, nie ma co tutaj wymiękać, nie? Natomiast goniec E6 jest GG. Na goniec E6 może ja zagram tak. I na długą roszadę królem ucieknę i po hetman G2. Dobra, tak. Hetman G2 tu. Wieża tu jeszcze mam jakiś ruch. Dobra, okej. A czekajcie, tak nie mogę, bo tutaj właśnie tak nie chciałem zagrać. Właśnie z uwagi na ten wariant. Czyli wisi mi tu i wisi mi... No dobra, to muszę chyba tak zagrać. Grozi wieża G1. Grozi wieża G1. On pewnie zagra coś wieża F8, przynajmniej tak mi się wydaje, że powinien w ogóle tak zrobić, żeby tu łapać od razu aktywność. Goniec C4 mam chyba jeszcze lekkiego farcika, że tutaj jest. <clears throat> Chociaż to też wszystko nie takie oczywiste, czy tam mnie jakoś nie zamatuje po tej linii, ale chyba nie. No, wydaje mi się, że trzeba zagrać jakiś wieża F8 po prostu. Wieża F8. Żeby mieć te groźby, nie? Żeby tutaj się władować, to goniec C4 będzie groziło. Dobra, jak materialnie stoi? 2, 4, 2, 4, 6. Dwa piony mniej i to takie paskudne piony. Król beznadziejny, czyli wszystkie atuty mówią, że jest dobrze. Dobra, ale wieża F8 jak mi zagra, to nie ma co ze mnie tutaj zbierać. Może jedynie z podłogi.
Dobra, jak tak. Dama F2 w tamtej pozycji. Jakoś bym to obronił, ale jak to mam nawet tak, to goniec C4. Czy wieża G1 tu? No nie, dobra, muszę chyba bić po prostu. Muszę chyba po prostu zbić. Jeszcze taki motyw, który powiedzmy, że widzę, że po zbiciu król B3 mógłbym zagrać. Dobra, zagram tak. Król B3, wieża F2, jakiś hetman tutaj. No dobra, nic innego mi nie przychodzi do głowy. On wydaje mi się, że taki ruszek może mieć wyrachowany tutaj jak hetman F2 i to już jest na pewno koniec partii. Jak tak mi zagra, to mnie tutaj kończy. No dobra, tak jest też możliwe jak najbardziej. Bo po tym hetman E2, hetman C4, bicie na F8, król B2 tu, tu. Jest tam mat. Nie wiem, nie mam czasu, muszę zagrać i tak. Wow, ale ruch. Ale ruch, słuchajcie. Fajny ruch, no. Fajny ruszek. Dobra, chyba hetmanów nie mogę wymienić za bardzo. Jeszcze coś tutaj poudajemy w tej pozycji. <clears throat> Król E7, nawet może po prostu uciekać królem. Dobra, tak, to ja jeszcze chciałem zagrać może tak. Żeby tutaj coś pobić. B5, wow, ale nie no, koleżka jest naprawdę niezły, nie? Koleżka naprawdę wie, o co chodzi w tą grę. Dobra, tak. I teraz już na pewno można zbić, bo wie, że mi tam wyszachuje. Dobra, tak, to tak. Tak, to tak jeszcze. I co teraz? Kurczę, mało czasu, mało czasu, mało czasu. Uhuhu. Nie wiem, co mam zagrać, może tak. Ajajajajajajajajaj. Dobra, tak. Zabraknie mnie, co w tej pozycji? Kurczę, no świetnie zagrał. Świetnie zagrał, goniec F5.
Świetnie zagrał goniec F5. Dobra, tu się trzeba poddać elegancko. Sprawdźmy to, sprawdźmy to, bo to naprawdę było coś ciekawego. Czekajcie, zróbmy taki numer. Jak to idzie ta linia? Jak to idzie ta linia? Bo właśnie ja nie pamiętam nic kompletnie. Czekajcie, troszkę mnie poniosło, nie? Dobra, tak? A, jest tutaj. H4 jest najlepsze, goniec B4, koń C3. Goniec D2 jednak, goniec D2, no tak, potem jakoś to miało jednak swoje konsekwencje. I po zbiciu hetman D2, tak? Po prostu. Po zbiciu hetman D2 i zobaczcie, że nawet taka pozycja właśnie tutaj F5, a ja nawet tak kiedyś wygrałem swoją drogą, tak mi się teraz wydaje. Dobra, tak. Goniec D3 było cienkie. Hetman C2 trzeba było zagrać. Ale błędy, patrzcie, jaka pozycja, tak porąbana poza. Tu znowu przewaga i tu podstawiłem, czyli miałem zagrać skoczek E2, żeby to wszystko połączyć. Ok. I król E2, w sumie ciekawe było król E2. Można było odejść. I jak tutaj komp na przykład na takie podobne rzeczy rozgrywa to? E5 teraz. E5, E5 może być, no i potem ED. Ale poza, co? <laughs> Ale poza. Bicie. Patrzcie, widzieliście jakieś takie <laughs> ustawienie? A i potem w ogóle on tego pionka może mi nie odbić. Goniec F4. Ciekawe, no. Naprawdę śmieszne te szaszki. Natomiast później tak, koniec C3 to było A, E5. E5 mogłem zagrać. Dobra, bije, bije. I tu w ogóle tylko 0. Tu w ogóle tylko 0. Może faktycznie trzeba było zagrać... A G3 to ja nie chciałem. G3 akurat nie będę ściemniał. Czekajcie, ja sobie tylko jeszcze spojrzę w ten sposób. Bo ja jeszcze to chyba taki ruch kombinowałem z tego co pamiętam. Tylko coś mi się tu nie podobało. Nie pamiętam już co, czy tak, czy tu. Właśnie chyba z tego powodu. Dobra, tak zagrałem i to było za wolne. To było niestety za wolne. Szkoda, szkoda, kurczę, no. Tak, tutaj już mnie brakło. Skoczek E5. Tutaj mnie już brakło niestety, no. Tutaj mnie już niestety brakło w tej pozycji, chociaż próbowałem, no. Kurczę, ciekawe, no. Ciekawa partia. Co? Tu jeszcze coś by... A ja chciałem w tej pozycji zagrać, kurde. Ja w ogóle właśnie chciałem zagrać, słuchajcie, na początku tak. Z ideą, że on mi zbije i wtedy wieża D8. Natomiast nie zagrałem tak, bo no potem bym nie wyszachował. A teraz widzę, że tutaj jeszcze była taka opcja ostatniej szansy jak wieża D8. Kurczę, to mogłem zagrać, no. Wieża D8, dama D6. Pyk, pyk, pyk. Nie no. Szkoda, no, to niepotrzebnie. Tu jeszcze mogłem gościa na remisiku gotować.
Także coś tam tutaj, tak, tu już przegrana. Nie ma co, ale ciekawa partia. Widzicie, bywa i tak, uczymy się wspólnie, wygrywamy, przegrywamy. No i standardowo, jeśli Wam się podobało, łapeczka w górę i do kolejnej mojej błazenady. Pozdrówki.